Ale mi się czoło świeci. Wyglądam, jakbym miał czapkę. Albo aureolkę. Jestem Jezuskiem. Dobra, <laughs> koniec tego wygłupiania się. Ej, ej, ej! Porwało mnie, porwało mnie!
<laughs>
Wypuść mnie! Ej! Wypuśćcie mnie! O! Widziałeś to? No, nawiedzony samochód. Ej, skąd masz takie zajebiste słuchawki?
Mam taka limitowana edycja.
A skąd je masz?
Nie powiem.
Ej, czekaj, nie, ja też coś mam. Czekaj. Mam kurwa żarówkę na głowie. Ja mam pomysł!
Ja pierdolę.
Mam plan! I nie wykonam go sam.
Ja też mam pomysł.
Mamy pomysł na odcinek, K0RNER. <laughs>
Ja pierdolę.
Nie znudzi mi się to, to jest zbyt dobre.
Czy ty...
Macham ręką. Kolejny odcinek z rezydencji w Roblox, ale tym razem mamy pomysł na odcinek.
Ja prowadzę.
I wygramy. Przeżyjemy, przetrwamy noc, prawda, K0RNER?
Ta.
Więc mamy plan taki. Nie zostajemy zjedzeni przez potwora, który tu przyjdzie o 12 PM. Plan jest prosty. Teraz trzeba go wykonać. Włączamy radio. I teraz tak.
This is an official emergency broadcast from the government of Roblox.
Wyłączamy radio, bo to jest nam niepotrzebne. Teraz tak. Dzielimy się na dwa mobilne zespoły. Nie wiem, czy mogę tak nazwać, ale w każdym razie tak spróbujemy zrobić, że
Ej, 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 ZoQ, ZoQ. Możemy jeszcze zresetować, bo bym neta zmienił na drugiego. <laughs>
wejdź
No, to ten.
i nie wracaj.
To ja idę zmienić neta.
Odpalaj to kółko, pan, bo nie wytrzymam.
Spokojnie, odpalimy za 3, 2, 1.
Puf! I nagle magia montażu wszystko przyspieszyła.
O.
No, więc plan znacie, idziemy go wykonać. Może najpierw sobie pozbieramy gadżety? Nie, nie możemy. A, czekaj, bo ja nie mam flashlighta. Dobra, muszę flashlighta podnieść, żeby podnieść baterię. Make sense, no of course. Dawaj to. Puszczaj mnie.
Cieszę się, że na to wpadłeś.
Teraz mogę, zajebiście. I mam tu kolę. Dobra, to ja zbieram kolę. Dobra, wiesz co? Ja podniosłem już klucz, więc ja będę brał dwie kole i ja będę się ganiał z potworem, a ty siedź na górze w komputerze i po prostu graj w komputerowe gry online, dobra?
Czyli to co zawsze? Kurde.
Where's the second one? To też zabieram.
Na końcu korytarza. Chyba.
Czyli tu?
Jeee, mamy i kole. Ty nie masz po co wychodzić w ogóle z tego górnego pomieszczenia. Tu masz kibel, tu masz wszystko, co potrzebujesz. Nawet masz pomysł nad głową.
Znaczy ja muszę jeszcze iść na zewnątrz po jedną rzecz.
No tak, musisz tam jeszcze coś zrobić. A ja idę odpalić radio i zaczynamy zabijać okna. Ja zabiję okna na dole i na górze, żebyś ty też był bezpieczny w miarę.
This is an official emergency broadcast.
Tylko zrobię tak, że na dole będą podwójne deski, na górze będzie pojedyncza deska, więc na górze jesteś skazany na to, żeby uważać. Ja chyba też, ale ty bardziej.
Spoko, jasne. Znając moje szczęście, zgadnij, do kogo pierwszego przyjdzie potwór.
Wydaje mi się, że przyjdzie na dół najpierw, ale mogę się mylić, zobaczymy. Dobra, zaczynamy zabawę przygotowania przed nadejściem tego monstrum, więc ja zacznę od przebijania góry. Mam nadzieję, że ta noc skończy się dużo przyjemniej. Dobra, mamy wszystko zabite mniej więcej. Dobra, to ja dodam tutaj jedną jeszcze i tutaj dodam drugą.
To ja idę grać w gry. Nara.
Dobra, świetnie, czyli to, co robisz najlepiej zawsze.
Idę grać w Lola.
Dobra, ja jeszcze pójdę się przejdę do generatorek zobaczyć.
A no wiem.
Ale świeci słoneczko, ale czemu zachodzić? Nie zachodź, bo przyjdzie do nas paskudny sąsiad. Z paskudnym wyrazem twarzy.
Widzę cię, ZoQ, jak biegniesz.
Widzisz, że mam pomysł?
Cześć. <laughs> Widzę.
No dobrze.
Ale coś ci nie świeci ta żarówka, to chyba nie działa.
Nie no, działa, działa, tylko musisz mocniej zauważyć. Czy coś.
O?
Szczególnie będzie świecić, jak będzie gonił potwór, wiesz? Tak mi się wydaje.
No są to miłej zabawy na zewnątrz.
To ja sobie może pójdę otworzyć kabelki zawczasu, żeby potem jak będzie gonił ten poryty człowieczek, to nie będę musiał otwierać tej skrzynki. Chociaż ja nie wiem, na jakiej zasadzie to działa, w sensie, czy on to otwiera i to tam... O, ale mnie wystraszył księżyc. Czy on otwiera te kable i on coś tam robi, czy ja zepsułem w tym momencie? Nie wiem, zamykam drzwi. O, jesteśmy wzbogaceni o doświadczenie z poprzedniego filmu. Wiemy mniej więcej, z czym mamy do czynienia, ale... I mamy też plan, ale... Czy nasz plan jest dobry?
To się zbliża.
A, i polecam nie zamykać ci drzwi tutaj.
A.
Otwórz tę szafę i będziesz musiał tutaj patrolować, w sensie siedzieć w kąpie.
No dobra, nie przeszkadzaj mi, gram w ligę.
Tak jak teraz i wiesz. Wiesz, o co chodzi? No ja wiem, ale jak przyjdzie ciebie stary, jak przyjdzie do ciebie stary i powie ci gaś ten komputer, to wtedy...
Meczu się nie da zatrzymać! Nie!
Dobra, ja idę jeszcze generator uzupełnić, bo 10 PM jest, już jest niebezpiecznie. Dobra, teraz ja czekam do 12 przy generatorze, go napełniam. I wracam wzdupcą do domu i zobaczymy, co się wydarzy. Czy przetrwamy tą noc? Dobra, wydupcam stąd. Jest 12 za moment dosłownie. Generator na stówie.
O, jest już cholernie ciemno.
No jest, jest. Bo 12 właśnie wybija. Dobra, zamykam to. I teraz szukamy.
Oho.
I teraz tak. Musisz tam patrolować i mówić mi, gdzie on mniej więcej jest. Jeżeli go gdzieś widzisz, to dawaj od razu znać. Ja i tak tu patroluję dół i szukam paskudy, żeby go wystraszyć światłem.
O.
Bo z tego co wiemy, wystraszyć go trzeba światłem, widzowie pisali mi. Ale tym z domu, nie z latarki. A jak wejdzie do mieszkania, to tylko szafa. Nic innego.
No.
Ale to jest niepokojące, jak się samemu tutaj się... O! Widzę go! Gnoju!
Gdzie?
Na dole. Ale gdzie jest światło? Włącznik, włącznik!
O! O!
Poszedł, poszedł.
Poszedł?
Poszedł. Ale rozdupcył mi okno i chyba jedną belkę, bo zbyt długo szukałem włącznika, bo jestem debilem i nie wiem, gdzie są włączniki. Ale dobra, odparłem pierwszy atak, K0RNER.
Okej.
Ale jest grubo, bo jeżeli wejdzie do tego samego okna... Uuu, to szafa chyba tylko. Co to było?
To ja, to ja.
Kurwa mać, nie strasz mnie, człowieku. Myślałem, że już wchodzi do mnie. Od dołu. Po prostu pilnuj tam góry. Teraz muszę do ciebie przyjść.
No.
Jezu mnie!
O!
Dobra. Wystraszyłem go. Widziałeś go na kamerach? Bo... <gasps> Widziałem, jak do lasu spierdolił! Widziałem go! Widziałem, przysięgam. Widziałem go tam.
O.
Dobra, atakuje dół, Menda. Atakuje dół potężnie. Ej, dobra, zrobiliśmy większy progres niż w całym filmie ostatnim. Przez chwilkę, chwil, teraz. Ej, ja muszę iść generator naprawić. O, w dupę. Muszę na zewnątrz iść. Patrz! Patrz na kamery, K0RNER! Patrz na kamery, proszę.
O-o.
Co?
Nic, nic.
Proszę, żeby tu nie przyszedł, proszę. Proszę. Kurwa idzie. Podejście numer 2. Teleportation! Totalnie przez to gadanie zapomniałem o generatorze, nie? I tym, że muszę go odstraszać ciągle. Się skupiłem na tym, jak masakra. Dobra, otwieraj to, otwieraj to.
Czekaj, już włączyłeś?
Tak?
Kurwa, ja muszę jakieś drabinę postawić.
Idź, idź, bo ja już tutaj szukam drugiej coli.
A.
Gdzie jest druga kola? Wziąłeś kolę?
Nie. Zgubiłeś kolkę?
Nie no, nie znalazłem jej nawet, <laughs> więc nie wiem, jak jej zgubić. No dobra, pierwsze podejście, jakby plan był dobry, wykonywaliśmy go w miarę dobrze, ale coś poszło nie tak, Corner, coś poszło nie tak. Widzę, że się dobrze bawisz na zewnątrz, znowu, z drabiną.
A, trzeba kamery zamontować.
Więc plan jest taki, że nie giniemy tym razem, naprawimy kabelki, odstraszamy monstrum i pamiętamy, gdzie są pieprzone przełączniki, bo mam z tym problem. Generator.
Ej, co jest? Hej, hej, hej!
Wyłaź, wyłaź, generator.
Ja się uduszę!
No i też właśnie się doinformowaliśmy, że tlen działa na zewnątrz.
O!
To w sumie ma logikę, nie? W sumie.
No tlen jest na zewnątrz, oh shit. <laughs>
No. No ale jakby to jest dziwne, że nie ma go w mieszkaniu, jakby, wiesz, kiedy otwierasz przykładowo drzwi mieszkania, dlaczego wtedy tlen nie wchodzi do mieszkania?
No też nie wiem, patrząc na to, że wszystkie okna tutaj nawet nie ma okien, to po prostu są otwarte te.
Znaczy właśnie są szyby, bo on je wybija, wiesz? Bo pierwsza jakby ochrona okna to szyba, potem są deski, nie?
A.
Więc powiedzmy tam, gdzie mamy jedną deskę, to mamy szybę, potem deskę dopiero. On musi zamachnąć się dwa razy. To już zauważyłem, no bo wiesz, też był dźwięk wybijanej szyby, no to tam coś musi być, nie? Dobra, ja tutaj doprawiam nasz engine za pomocą kanistrów, tak jak długo mogę, to to robię. I za moment wydupcam stąd. Dobra.
Ej, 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 ej!
Wydupcam. Wydupcam, wydupcam do domu! Mam nadzieję, że zdążę.
To biegnie!
Co? Nie, nieprawda, to się zaczyna o 12.
Z lasu!
Proszę.
Z lasu!
Sam jesteś z lasu, albo cię zaraz zamknę w tym lesie. Ej, idealnie zdążyłem, nie?
Ja widzę, jak to przechodziło! O nie.
Nieprawda, nie kłam. Dobra, szukamy.
O nie. O nie. O nie, o nie, o nie.
Corner! Oczy otwarte! Szeroko, szeroko oczy. I szukaj potwora. Pamiętaj, to może być za tobą w każdym momencie. Musisz mieć oczy na tyle głowy. Słyszałem coś. Patrz w kamery i informuj.
Aha.
O, jest! Won, gnoju!
O.
Nie dla ciebie! Dobra, pokonany za pierwszym razem. Jak myślisz, kiedy... To ty?
Ta, to ja, to ja.
Wystraszymy go dwa razy i wtedy zadupcam do generatora. Myślisz, że to będzie dobry pomysł?
Sprawdzimy, to się przekonamy. Nie no, dwa chyba.
Boję się. Boję się, że wyjdę i znowu mnie zje.
Będzie dobrze sobie! Będzie dobrze.
Nie będzie. Zje mnie znowu.
Będzie, będzie.
Dobra, szukam go. Szukam go. Gdzie jesteś, potworze?
Ale mrok. U ciebie go nie ma?
Nie.
To dziwne, bo u mnie też go nie ma. Ty, zobacz dokładnie.
No nie widzę go. O!
Jest u ciebie gdzieś! O kurwa, rozjebał.
O, w łazience musiał być!
O kurwa.
Chowam się.
O kurwa.
O nie, o nie. O nie.
K0rner, miałeś jedno zadanie, pilnować kibelka. Uciekł?
Nie jest u mnie. O!
O, śnieży mi ekran. Nie wchodź tu, nie wchodź tu.
O!
Nie, nie ma mnie tu, nie ma mnie tu. Idź stąd, bo muszę tlen naprawić, ziomek. K0rner, on wie, on wie!
O! Chyba zniknął. Zniknął?
Nie wiem, idę do generatora.
Zoku.
Zapieprzam do generatora.
Dobra. O nie.
Kolkę piję nawet. Biegnę, biegnę.
Zoku, musisz szybko.
Biegnę!
Bo ja zginę!
Nie!
ZoQ!
Już.
O.
Powinno działać. Dobra.
Dobra, żyję.
Jeszcze. Proszę. No nie, znowu to samo! No nie, znowu to samo, nie wolno! Nie wolno do 100%!
Szefie!
Nie wolno do 100%!
Szefie, co ze mną?
Słyszę jego oddech. Ty, a ja go nie widzę. A bo ja mam kamerę na tobie, dlatego ja nie mogę go jakby śledzić sam tak manualnie.
O. Nie mam baterii już. <laughs>
Masz szczęście, że uzupełniłem ci tlen, nie?
No ja to posiedzę już, bo ja nie mam baterii ani nic.
Dawaj, wyłaź. Nie ma go.
Nie mam, ja nawet latarki nie mam.
Nie ma go, wyłaź.
Nie, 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 nie.
No wyłaź, wszystko będzie bezpiecznie, musisz mi zaufać, K0rner.
Nie, nie, nie.
Teraz albo nigdy.
Nie będzie bezpiecznie.
Raz, dwa, trzy, otwierasz szafę. <laughs> Co jest?
Nie było bezpiecznie!
Przecież tam nic nie było.
Lampił się przez okno tutaj!
No, było go wystraszyć, teraz już wszedł i cię dorwie. Słyszałem, jak sapnął. Znowu? Ej, czwarta AM jest, czy nam się uda? O! Ja pierdolę, nawet mnie wystraszył! Co jest?
Znowu, kurwa!
Ale on pojebany jest.
Ja pierdolę.
Ej, skąd on wiedział, że ty w szafie siedzisz?
O, nie zrobiłem żadnego ruchu nawet, co nie? Jezus!
Ty, czyli szafa nie do końca ci tak broni, jak nam się wydawało.
Ja już nie chcę.
Zostałem zamknięty w szafie, jakiś ziomek mi i powiedział: zaufaj, otwórz, nic nie będzie. Otwiera mi przez okno, widzę kurwa gały, które są we mnie wlampione.
Wszystko skończyło się tak, jak miało się skończyć.
Nic nie będzie. Czyli miało mnie zabić!
Nie. Dobra, to podejście będzie finalnym. Nawet założyłem opaskę bojową, bo to będzie bojowe podejście. Rozumiesz? <laughs>
Bojowo to ci zaraz spuszczę.
Będzie dobrze, będzie dobrze. Ciekawy jestem właśnie, czy on cię zauważył przez to, że ty siedziałeś w tej szafie cały czas i nie wolno, tak? Albo przez to, że ty otworzyłeś tą szafę i on widział, że tam włazisz.
No może na przykład, nie wiem, nikt by nie zauważył, jak ktoś otwiera szafę i mówi: hej, jestem tutaj! A takie o.
Może ten potwór nie jest taki mądry, jak nam się wydaje.
Zaufaj mi, otwórz na trzy, co nie? Za takie o, podejdę do okna, zobaczę, co jest, się stanie. Nagle, o, siema!
This is an official emergency broadcast.
Dobre, dobre to było. Ale dobra, spokojnie, teraz się uda, mówię ci. Ja ci mówię, to będzie to podejście, Corner. Czujesz to? Ja to czuję w mojej opasce. Ninja. Jestem super ninją, więc jakby chyba jestem totalnie szybki. I wiem teraz, że nie można dać generatora do 100%, bo wyjdzie znowu zza winkla ten debil i mnie zeżre.
A jeszcze klucz masz na górze do wzięcia.
Ach. Dobra, mam cię. Idę sobie do generatora jeszcze przed ostatnimi godzinami. Będę uzupełniał to do momentu, aż będę mógł. Potem odstraszamy go dwa razy i wydupcamy naprawić generator do 80 punktów i potem wydupcamy stąd i już nie wracamy nigdy.
Okej, Corner, masz tylko jedno zadanie. Musisz patrolować te pomieszczenia, chodząc sobie for fun i uważając, żeby ziomek nie przebił się przez okno. Będzie git.
Uda ci się.
A czemu w łazience nie jest zabite deską?
Nie starczyło mi? Dobra. Podejście numer 3 w rezydencji, w masakrze w rezydencji. Czy na odwrót. <laughs> Nieważne. Pilnuj kibla, Corner, błagam cię. Pilnuj.
Kurde, ciężko jest.
Biegaj w kółko po prostu.
Biegam.
Dobra. Gdzie jesteś, gadzino? Pokaż swe ślepia. Wiem, że przyjdziesz.
O! U mnie!
Jest? Światło!
A, ostraszyłem, ostraszyłem.
Słyszałem, zajebiście.
I teraz zgasić.
Tak, tak, zgaś od razu. Zmienił taktykę. Teraz robi, wiesz, od góry atak. O, stary, on się adaptuje do naszej strategii chyba.
Dobra. Teraz przyjdzie na pewno na dół, na pewno. Powiedział sobie, o wy gnoje, rozdzieliliście się, to ja zaatakuję od dołu tym razem. Na pewno tak sobie pomyślał. Czy potwory mają myśli? W takich grach komputerowych?
Nie wiem. Nie wiem, choć się domyślę.
Dobra, on wystraszymy go teraz i ja wydupcam po generator.
No.
Gdzie on jest?
U mnie!
Dobra, strasz go.
Już.
Dobra, lecę po generator. Jak najszybciej. I teraz dwa razy generator, dwa kanistry i wydupcam.
O
Dobra, spieprzam stąd. Żyję jeszcze.
Boże, co to było?
Zamykam, dobra, przeżyłem! Jest dobrze!
Ok.
Ale wypiłem kolkę z paniki, bo bałem się, że przyjdzie. I mnie zje znowu.
Ok.
Dobra, uda nam się, stary, uda nam się.
No.
Ale on nie atakował jeszcze dołu. On... O!
O, masz go?
O! Poszedł. Dobra, nie rozjebał mi okna, więc jest dobrze.
Dobra. O!
O, stary. Uff, teraz tylko pytanie. Dobra, po następnym ataku idzie znowu do generatora.
Ok.
Więc łaskawie potworze zaatakuj nas jak najszybciej, proszę. Bo nie zrobiłem O2 do końca teraz. Trzecia AM Corner. Jest trzecia, jeszcze chwila. Jeszcze 2 godziny chyba, nie?
No.
Do piątej, jak w FNAFie to działa. Chyba.
Tak.
Jest u mnie!
O!
Dobra, generator. Zapierdalam po generator. Miej mnie Boże w opiece!
Dobra.
Mam bandamę wojownika ninja! Nie pozwolę się mnie zabić. Dobra, raz. Dwa i spierdalam. I spierdalam jak najszybciej. Mam kolkę, nie zawaham się jej wypić. Kumasz? Proszę, nie zabijaj mnie. Dobra. Jestem w chacie! Jest potwór! Spierdalaj.
O!
Nie wybij mi okna, jeszcze ani jednego. Jestem kozakiem, Korner, powiedz to.
Jesteś kozakiem. Ja jestem w bardzo nieciekawej sytuacji.
Dziękuję. Co się dzieje?
Nic.
Dobra. Czy nam się uda?
Nic dobrego.
Stary, jest 4 AM. Godzinka, tak? I jesteśmy w domciu.
Aha.
I jedziemy stąd, rozumiesz? Już nigdy nie wracamy. Jesteśmy bezpieczni.
O!
Co?
U mnie był.
Zajebiście.
Ja już nie mam latarki. <laughs>
Ej, czemu mi śnieżył ekran?
Nie wiem.
Kurwa, co jest?
Na górze go nie ma.
Śnieżył mi ekran. Jakby był. Gdzieś.
U mnie na górze nie ma.
On gdzieś tutaj chodzi dookoła chyba, wiesz? Jak rekin.
O, ładnie.
Dookoła mieszkania. Ale śnieżył mi ekran, naprawdę. Przez chwilę. To było dziwne. Tak jakby gdzieś był właśnie. Ale ty go odstraszyłeś. Jest u mnie, kurwa. O!
O.
O, rozjebał mi okno, ale uda.
O!
Co jest?
O nie.
O kurwa, prąd.
Elektryka.
Dobra, biegnę.
Dobra, ja idę do szafy.
Ja biegnę elektrykę naprawić. K0rner. Ktoś musi być mężczyzną tutaj.
Ej!
Ten. Naprawiłem! Mam kluczyk.
Uciekaj!
Nie zabijaj, proszę.
Uciekaj!
Zamknij to! Dobra, zamknąłem. Nie potrafię otwierać, kurwa, i zamykać drzwi. Przysięgam. Dobra.
Jeszcze tylko trochę!
Co jest? On tu gdzieś jest!
Chowaj się!
Jest tu gdzieś!
Chowaj się!
Otwieraj!
Nie ma... Co ty robisz?
O dwa! Nie!
Nie.
Musimy wejść w corner. Jest!
O!
Kurwa, biegł na mnie!
Let's go!
Słyszałem go! Słyszałem, jak otworzyłem drzwi!
<laughs> Jeszcze padłem na końcu.
Yes! Yes! Yes!
Aaaa.
K0rner, we did it! We did it!
Przynajmniej chyba z 5 razy byłem na górze zaatakowany.
A ja już ci otwierałem drzwi tam, wiesz, bo chciałem się schować do ciebie, a potem patrz, to O2 zaczęło spadać i mówię:
Super, jakbyś mi przy śnieżącym ekranie otworzył drzwi, jak on by za tobą gonił, to byłoby świetnie, co nie?
wow, udało się. Wiesz, co teraz oznacza to, że wygraliśmy tą noc?
Nie.
Widzisz tam, co jest?
Nie. Nie, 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 nigdzie nie idziemy. Nie.
O tak.
<laughs> Nie.
O tak.
Nie.
Czy jest pan gotowy na to, żeby przejść tą grę w trybie Blood Moon?
Nie, zwalniam się.
Tryb Blood Moon będzie z pewnością ciekawy.
Bye bye.
Widzimy się następnym razem.